Marowak i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest odcinek ze wszystkim. Najpierw z Pokémon Trading Card Game i mam tutaj do odebrania taką paczuszkę. Więc wchodzę w kolekcję i teraz otwieramy. Bez większego czekania otwieramy. Co tutaj może być? Więc Ognista Energia, Magikarp, Meditite, Milcery, Growlithe, Imbitomb, Stadium, Bucket, Heracross, Shinx i Starioner, Holo, spoko. <clears throat> Niestety nic więcej nie ma, ale trudno i nie wiem, czy pokazywałem wam, ale chyba nie, bo poprosiłem tatę, żeby mi otworzył i dropnął takiego kabu w full arcie. No racja, nie są to prawdziwe karty, ale no zobaczcie, jakie to jest piękne. Nawet na tablecie, czy telefonie, czy na czymkolwiek to oglądacie, to tak pięknie widać, jakby to była prawdziwa karta. No po prostu nie wiem, jak oni to robią. Teraz przechodzimy do Brawl Starsa. Grałem już dzisiaj, ale no nic takiego ciekawego się nie działo. Mam misję na Edgara i na Rico, wygraj 3 razy, więc nim sobie zagram i na solo. Na solo mam misję... A nie, pokonaj 9 przeciwników, a no to biorę Edgara na solo. Na Edgara mam wygraną. No misję na wygraną. No to zaczynamy. <clears throat> Pierwsze dwie skrzynki robię chyba 2-3 sekundy, więc bardzo fajnie. Nie lubię tego. Tych czaszek. Ult mi się sam ładuje. Leon tutaj rozwala skrzynki. Dziękuję. Colt teraz bardzo szybko robi Edgary innych gości. Ma na 2 hity skrzynkę, a ten Edgar ma mniej HP. No więc wiecie, jak to jest. Spróbuję go podjechać, ale tak, podjechałem Bula.
Co, ten Leon chce się steamować? Nie, nie zgadzam się. A on tam jest. Po co on chce się teamować? To jest oczywiste, że ja przegram, jak się z nim steamuję. Tutaj jest chłop. Jak wiecie, kto to był, to napiszcie w komentarzu. Albo nie, nie piszcie, bo już wiem, że to jest Shelly. Czy iść do niej, czy nie iść? Oto i pytanie. A, okej, Poco porobi. Będzie miała mało HP i wtedy ja wkroczę do akcji. No, daj się porobić, Poco. Cham się uleczył. No, Edgar na ósmym i to ja rozumiem. Nie ma szans z tym Leonem. Ten Leon nie ma szans. No właśnie. To jesteś numerem 1. I teraz przechodzimy do Pokemon Go. W Pokemon Go jest wiele informacji, bo aha, 4 Pokecoiny. Bo teraz jeśli do chyba 12 dacie, poślecie zrzut ekranu swojego awatara, to wtedy będzie widoczny dla innych graczy w takim evencie, tylko że musi być jakoś specjalnie przebrany, nie wiem, o co chodzi. Jak się dowiem, to dam wam znać, bo gdzieś to usłyszałem. I teraz jest taki event. Unova Collection Challenge, że jeśli złapiesz Sniviego, Tepiga, Oshowotta, Piplupa, jakiegoś tam gościa, Roggenrolę, Blissey, Herdiera i nie pamiętam, jak on się nazywa, to wtedy macie 3000 dusta, 30 pokeboli i 5 rare candy. No nie za fajne, ale zamiast łapać zwykłe Pokemony, to możecie złapać jakieś konkretne Pokemony, jakie tutaj są właśnie pokazane. I za to możecie dostać no te nagrody. To nie jest zbyt ciekawe, to też nie, ale no Te 5 Rare Candy, no trochę kusi. Więc złapcie se te Pokemony, bo ten event trwa jeszcze prawie 6 dni, więc powinniście zdążyć. Ja na razie na tym koncie złapałem tylko Oszołota. Nic ciekawego. Zrobiłem, no najpierw miałem Eevee, dałem go na Buddy, zrobiłem, no dałem mu Puffina, zewoluowałem i się zewoluował w takiego pięknego Flareona. Tylko co ciekawe, nie chcę robić mu zdjęcia. Tylko co ciekawe, nigdzie go na polu nie widać. Nigdzie. Nic a nic, ani śladu po nim. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Aha, Genesecty się wykluły. Timburr nie. Ale na jakim raid passie oni są? Na zielonym czy pomarańczowym? Na fioletowym? Aha, no to ciekawe. No to nic tutaj ciekawego, więc teraz przechodzimy do Among Us. Pierwszy odcinek na kanale, więc zapraszam. No nie pierwszy odcinek, tylko pierwszy raz nagrywam Among Us. Gram kilka razy, ale nie kapuję jeszcze wszystkiego. Więc online to i to. Nie, nie zdążyłem. Jest, tutaj zdążyłem na ostatnią sekundę. Albo nie, niech tak będzie. Start za sekundę. I czy będę impostorem? Łociu, co to? Te niebieskie paski. Nie, crewmate. No to wychodzę i się połączę z wami, jak będę impostorem. Jestem na nowo, niestety nie byłem impostorem i teraz jak chcę dołączyć, to muszę poczekać 5 minut, a nie chcę aż tak długo czekać, więc przejdziemy do Pokemon Home. Pokażę wam, co tam można robić i pod koniec spróbujemy w tego Among Usa wejść. Bo nie da się tylko robić tych meltanów. Jest taki sposób, że jeśli połączysz konto, no, konto Nintendo, możesz założyć albo mieć, zależy jak wolisz. I wtedy przesyłasz Pokemona z Pokemon Go do Pokemon Home i dostajesz Meltan Boxa za darmo. I wtedy możesz Meltany dostawać. Tylko jeśli wykorzystasz, to no one trwa godzinę. Jeśli wykorzystasz, to ten.
To wtedy musisz poczekać 3 dni. Zależy, ile energii dasz. Jeśli najmniej energii, to wtedy 3 dni i tak dalej. Wchodzimy w takiego room trade'a, gdzie się możesz takimi Pokemonami tradować, jakie tutaj miałeś. Możesz sobie wybrać startera i automatycznie też dostajesz Pikachu. Ja miałem Charmandera i Pikachu, a teraz mam Charmandera i Espura. Niestety Pikachu mi się wysłał. I tutaj trzeba chwilę poczekać. Jak już będzie i to wam wszystko pokażę. No to już jestem. Trzeba wybrać Pokemona. I teraz muszę go dać na trade'a i czekamy te 80 sekund, aż każdy wybierze Pokemony. Ja go nie złapałem Ultrabolem, ale się stradowałem za Ultrabola. Co? Ktoś tutaj ma Bestia Bola? Więc musi mieć jakąś ultra bestię. Jeśli dasz tą samą emotkę, to są większe szanse, że się właśnie z tą osobą tradujesz. O jeden albo mniej procent, ale jednak są. Nie mogę zmienić. O. Siema. No to z nimi jesteśmy połączeni. Okej, teraz ten dał, że śpi. I ja też dam, że śpię. No to 20 sekund musimy jeszcze poczekać. I zaraz się zacznie. Tutaj niestety nie jestem połączony, ale na telefonie jestem, więc może kiedyś bym spróbował na telefonie zrobić odcinek, co byłoby trudne, ale może jakoś bym dał radę. I zobaczcie, jak to wygląda. Jest taka ikonka, tutaj była w rogu i teraz papa Espur i się traduje z Mino, czyli nie z tym, kto miał ultra bestię. Chyba. No chyba nie. I co to za bol? Zwykły bol, nie ultra bol. Ale kto? Kto to jest? Serio? Skowlet.
No to ja się z nim na nowo zamienię, bo jakoś nie interesuje mnie zbyt. No to za chwilę się z wami na nowo łączę i zobaczycie, jak to jest na nowo. No, zostało nam 15 sekund, żeby wszyscy goście się połączyli. I jak czekałem, aż się połączą, to odkryłem taką funkcję, że jak nacisnę to, to wtedy to się automatycznie chowa. I no to jest spoko, bo miejsca nie zajmuje. No to papa, Skowlet. Aha, czasami pokazuje jaki Pokémon, a czasami nie. Ditto. Lubię go, bo zawsze może się zamienić w kogo innego. To jest jeden z ulubionych Pokémonów mojego brata, tak w ogóle. Jak select Pokémon? No, daję tego. Uuu, ten. No, on jest spoko. Ja dam tą emotkę. No, na razie żadnych ciekawych Pokemonów nie ma. Może ktoś da coś ciekawego w te 40 sekund. Pinsir, serio? To już on jest najlepszy, a ten drugi. No to ja nie wiem. No. Tylko ósemka gości. Błagam, nie zostawiajcie nas, bo jeszcze się nie trade'niemy. Ale fajnie by było, jakbym się z tym Ronym trade'nął. Rony. Bo Pinsir, albo co gorsza ten Spearow, to no nie jest za ciekawe. I z kim się trade'am? Lolo. No nie no. Serio? Szkoda, że nie można wybrać, z kim chce się tradować. No i teraz chyba dojdzie do mnie ten Spearow. Czy ktoś inny? Ta, Spearow. No po prostu świetnie. No nic ciekawego tutaj. Ale też na telefonie niedawno dostałem taką informację, no nie informację, tylko w newsach? Nie. To nie było w newsach. Bo dostałem Melmetala za free. Co ciekawe.
To nie było tu. Tutaj też nie. A jak w to kliknę, to nic się nie dzieje. Kalendarz, ok. A challenges? Register. Aha. Tylko jak mam te newsy zrobić? W to wejść? Nie, nadal coś. No to ja nie wiem. No to wejdźmy jeszcze w tego Among Usa i sprawdzimy, czy możemy już dołączyć. Możemy dołączyć, ale tutaj zdążymy? Nie. Tak szybko zabrali miejsca? Okej, jestem, siema Eniki. No to dam se czerwonego. I bez czapki. Tak chyba jest największa szansa na impostora. Nie wiem, jak wy sądzicie. A to można przesuwać? Wow. Crewmate, więc jednak nie największa. Nie. No to cóż, no to może zagramy kiedy indziej. No to żegnam się z wami. Do kolejnego odcinka. Nara.